W każdej chwili. Niech czas spędzony z bliskimi przypomina o tym, co w życiu najważniejsze. O ciepłych słowach, życzliwości i chwilach, które nadają życiu sens. Niech nadchodzący rok obfituje w zdrowie, spełnienie najskrytszych marzeń oraz wiele powodów do uśmiechu i wdzięczności. Niech ten świąteczny czas przyniesie Wam nie tylko radość z obdarowywania bliskich, ale także chwilę na refleksję i docenienie wszystkiego, co już macie. Życzę Wam, abyście w nadchodzącym roku każdego dnia znajdowali małe powody do szczęścia, dzielili się dobrem i budowali relacje, które przetrwają każdą próbę czasu. Niech święta wypełni rodzinna atmosfera, a dom rozbrzmiewa śmiechem i życzliwością, które otulą Was na cały rok 2025.
To było błogosławieństwo do naszego jedzenia i błogosławieństwo dla nas. A teraz serdecznie poproszę mojego też bardzo dobrego znajomego, Cezary. Cezary przyjdzie i przedstawi swój wiersz na Wielkanoc.
Wielkanocne święta tuż za pasem. Pozwólcie mi przedstawić, co dzieje się w tym czasie. Wielkanocna sobota, dzień ważny dla nas, gdzie święcimy kolorowe jajka, zwane potem wielkanocną pisanką, a koszyczki pięknie ozdobione i produktami do święcenia wypełnione. Są tam chlebek, babeczka, jajka, pieprz, sól i kiełbasa, gdzie po święceniu następuje śniadanie pierwsza klasa. Potem pierwszy dzień świąt następuje, gdzie rodziny się całe spotykają i smaczne posiłki razem zajadają. Potem drugi dzień świąt, lany poniedziałek, gdzie polewamy kobiety i groby w kościołach odwiedzamy. I tym sposobem te święta mijają, gdzie w gronie rodzinnym wszyscy je spędzają.
Dziękujemy bardzo. Thank you very much. Proszę.